Dzień dobry, cześć Wam wszystkim. Ciao a tutti. Ciao a tutti po włosku znaczy cześć wszystkim. Znajduję się na kanale, który się nazywa Przepisy jak u babci. Kanał istnieje od niedawna, czyli od końca listopada 2024 roku. Dzisiaj jest 9 styczeń 2025. Pozdrawiam serdecznie zachmurzonego Rzymu i wietrznego, bo dzisiaj jest i pochmurnie, i wietrznie, a wczoraj mieliśmy piękną pogodę. No ale to tak jak w życiu. Raz jest pogoda, raz nie ma. Raz jest fajnie, raz nie jest fajnie. Ale dzisiaj jest fajnie, bo ja Wam pokazuję moje pączuszki pieczone na patelni, ale kładzione łyżką. Takie proste, szybkie, które znikają w mgnieniu oka. Ja te pączki wczoraj opracowałam, przepis na nie, tutaj mam napisane na kartce, ale zmodyfikowałam dzisiaj rano, bo jak zaczęłam je jeść, to stwierdziłam, że one są troszkę takie bardziej zbite. Jak po upieczeniu były takie, można powiedzieć, mięciutkie, szybkie i fajne, ale na drugi dzień są bardziej takie gumowate, więc stwierdziłam, że za dużo mąki dałam. Wczoraj te właśnie mini pączuszki, takie o, kładzione łyżką, robiłam wczoraj live'a na moim drugim kanale, który się nazywa Mangiare u Ewki. Mangiare po włosku znaczy jeść. Tam mam już ten kanał na YouTubie 6 lat i mam 25 tysięcy subskrybentów. No i na live'a weszło bardzo dużo ludzi. Byłam zaszokowana, bo 10 tysięcy ludzi miałam na live'ie ponadgodzinnym. Ale oczywiście mówiłam też ludziom, że opracowuję przepis. Po prostu sobie wypisałam składniki i chciałam zrobić te właśnie pączuszki. Cóż jeszcze? No i dzisiaj właśnie jak ja je jem, to jednego zjadłam, to zobaczyłam, że one są bardziej takie zbite, troszkę gumowate, więc zmniejszę ilość mąki. No ale zaraz Wam pokażę, jak wyglądają. Ja tutaj mam kawę zrobioną, którą już prawie wypiłam. I jeszcze poproszę męża, żeby Was pozdrowił. Alessandro, puoi salutare la gente.
Ciao a tutti, buongiorno a tutti quanti.
No, mój mąż powiedział, witajcie wszyscy, dzień dobry wszyscy. Buongiorno a tutti quanti, czyli dzień dobry wszystkim. Może,
Dzień dobry.
Powiedz po polsku.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chiedi qualcosa in polacco, zapytaj się coś po polsku.
No cosa, come state in polacco?
Jak się masz?
No, jak się masz? No, zapytał się, jak się macie. Dobrze, grazie Alessandro. I teraz ja postawię kamerkę w inny sposób, żebyście mogli, tutaj wstawię w ten statyw, żebyście mogli zobaczyć, jak te moje pączuszki wyglądają w środku, bo wiadomo, musi być telefon jakoś ustawiony tutaj, ojejku. Okej, dobra. No, będzie jakoś, będzie, dobra. Ja je posypałam właśnie też cukrem pudrem, bo opracowując ten przepis, o tak postawię, opracowując ten przepis, tutaj mam tą kartkę, to muszę Wam powiedzieć, że nie wiedziałam, ile tego cukru dodać, bo ja użyłam w tym przepisie, jest ok, jest, nie wiem, co tu się zrobiło. Ojejku. Okej, o, teraz jest dobrze. Słuchajcie, no nie wiedziałam, ile tego cukru dodać, bo jogurt grecki użyłam cytrynowy, a jogurt grecki cytrynowy po prostu jest słodki. No i teraz już Wam pokazuję te moje pączuszki. One no, prezentują się dobrze, ale tak jak powiedziałam, przepis muszę zmodyfikować i znaczy ja już sobie na kartce zapisałam trochę inaczej, że zamiast 400 gram mąki dodam 300 gram, no i tam zwiększę cukier. Używałam cukru pudru. O, zobaczcie. One są za bardzo zbite. Po upieczeniu cieplutkie były mięciutkie, ale już na drugi dzień już są troszkę inne. One są pyszne, nie powiem, ale już nie mam takiej konsystencji, jakbym chciała. Po prostu jest za dużo mąki. Dlatego ja się z Wami łączę i mówię, że tamten przepis, właśnie ten przepis, co pokazywałam na live'ie na moim kanale Mangiare u Ewki, to go sama opracowałam wczoraj rano i mówiłam ludziom, że ja go dzisiaj opracowałam i chcę zobaczyć, co mi z tego wyjdzie. No i po spróbowaniu wczoraj stwierdziłam, że jest za mało cukru, no to powiedziałam na live'ie, ale dzisiaj właśnie łączę się z Wami, jeżeli ktoś tam pójdzie, będzie oglądał, że po prostu też jest za dużo mąki. Teraz jak ja sobie ten przepis już zmodyfikowałam, no to na kartce mam wszystko zapisane, zmodyfikowane, no to teraz zrobię inaczej, ale już nagram filmik. Ale dzisiaj na tym kanale Przepisy jak u babci dostaniecie fajny przepis, który jest sprawdzony. To robiłam przepis z takiej książki tej włoskiej. I Taka książeczka, miesięcznik może, nie książeczka, tylko gazetka, która wychodzi. I ten przepis mi wyszedł rewelacyjny, nagrywałam go kilka lat temu na kanale Mangiare u Ewki, więc Wam go dam tutaj na tym kanale. Nic nie szkodzi, że ja tam mówię, że kanał Mangiare u Ewki, bo to jest mój duży kanał. 6 lat jestem na YouTubie i będziecie mogli sobie raz, dwa zrobić takie pączuszki. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego dnia. Ciao a tutti.